Cześć, z tej strony Drak, witam was w mojej recenzji filmu Minecraft. I ogólnie na wstępie chcę tylko powiedzieć, że wszystko to, co było pokazane w trailerach, będę po prostu mówił o tym. Więc to nie będą spoilery, tylko po prostu już to było w trailerach, więc po co ukrywać. Mam nadzieję, że wyszło ok. Jak coś można pisać, czy coś trzeba poprawić, a ja zapraszam do oglądania. Po prostu. Co do mobów, bo ogólnie zauważyłem, że przed filmem była jakaś, nie wiem, awantura o moby, że dlaczego Creeper wygląda tak, czemu tak wygląda zombie, czemu to tak wygląda i tak dalej, czemu pigliny tak wyglądają. Powiem tak, obejrzałem, jak moby wyglądają. Szczerze nie wiem, jakby można było to zmienić. Moim zdaniem moby wyglądają całkiem spoko i po prostu trzeba je zobaczyć na wielkim ekranie, żeby zmienić chyba o nich zdanie. Moim zdaniem, jeśli chodzi o moby, to całkiem spoko, ale też nie rozumiem, czemu Creeper jest owłosiony. To jest rzecz, której nie rozumiem, ale i spoko. Jakby nie narzekam na to. Moby są bardzo fajnie przedstawione w filmie. Jeśli chodzi o szkielety, tylko nie rozumiem, czemu oni mają takie łuki. Nie wiem, jaki Steve musiał mieć poziom na tym świecie, ale skoro oni mieli fajerkę na łukach, to wysoki poziom musiał mieć. Wysoki, no powiem wam tyle, wysoki. Szkoda, że zombie nie byli w takim razie w zbrojach albo z mieczami. No cóż, strata. Kolejną rzeczą, którą chciałem omówić i nie wiem, czy to było już tam, jakby to powiedzieć, nie wiem, czy to zgadli ludzie, czy po prostu to gdzieś wykopali z jakiegoś scenariusza, nie wiadomo co, nie wiem. Wątek miłosny pomiędzy tamtą typiarą a villagerem. To akurat muszę to zdradzić, że będzie. Nie wiem, czy oni to już wiedzieli, czy ktoś to wyciągnął, nie wiem. Jeśli chodzi o ten wątek, mało go było w filmie, więc jest szansa, że będzie kontynuowany w dwójce, jak będzie, bo tak, będzie dwójka, zapowiedziano dwójkę pod koniec filmu, w scenie po napisach. Wracając, trochę dziwnie później było na samym końcu z tym villagerem, ale jakoś się dogadali, nie? Więc to jest bardzo dobrze. Ogólnie jeśli chodzi o ten wątek miłosny, dziwny, ale fajny. Może tak, nie? <laughs> Jeśli chodzi o głównych bohaterów, bardzo się cieszę, że wszystkie te plotki, które mówiono, że cała ta czwórka będzie rodziną, okazały się fałszywe. Jak ja się kurwa cieszę, nie? Masakra. Ale cóż.
Ale serio, były takie plotki, nie? Więc bardzo się cieszę, że one są fałszywe, były fałszywe, są fałszywe, bo to nie jest rodzina, mamy tylko jedno rodzeństwo, więc spoko, ogólnie moim zdaniem. Skoro mówimy o rodzeństwie, powiemy sobie o ich wątku. Ogólnie wątek z rodzeństwem jest spoko, jakby jest moim zdaniem trochę za mało wykorzystany, może tak. W sensie dało się to bardziej wykorzystać, ale wiadomo, musieliśmy mieć czas na głupie piosenki i całkiem niepotrzebną akcję. Nie, w sensie, gdyby ten film miał trochę więcej czasu na nagrywki czy coś, dałoby się wykorzystać ten motyw z rodzeństwem trochę bardziej, bo moim zdaniem za mało i czasami nawet zapominam, że oni są rodzeństwem. Przypominało mi to tylko dlatego, bo jak oni się rozdzielili, to ona nic tylko gadała o swoim bracie tak naprawdę, więc no. To mnie jedynie przypominało, że ten wątek jest w ogóle robiony. Dobra, teraz może przejdźmy do tłumaczenia, czyli moim zdaniem trochę negatywnej rzeczy, bo niektóre rzeczy, które nazywamy po angielsku, przetłumaczyli po prostu na polski i oni nie wzięli tłumaczeń z Minecrafta, a przynajmniej nie wszystkie. Podam przykład Redstone'a, który tam chyba został nazwany Czerwonogłaz, coś takiego. Jakoś tak. Zaraz. Czy jakoś tam czerwony kamień? Już nie pamiętam szczerze, nie chciałem już zapamiętywać tej nazwy. Chyba na crafting było normalnie. Nie pamiętam już tak szczerze, jeśli chodzi o tłumaczenie niektórych rzeczy, już po prostu zapomniałem, bo recenzję nagrywam dosłownie dzień później. No cóż. Co do aktorów, szczerze mogę narzekać. Jack Black i Jason Momoa. Momoa. No ten, co ma długie włosy. Ogólnie zostali dodani po to, żeby mieć jakikolwiek humor w tym filmie. Reszta postaci nie robi nic, po prostu to jest trochę jak z minionkami, że one są pod humor, a reszta postaci pod fabułę, to tak jest w tym filmie. Czy to jest słabe? No trochę.
Szczerze, co do tego z traileru ogólnie, gdzie Gareth, czyli Jason, wytworzył te kubełki, to też było pod humor. To taki humor, że po prostu ktoś dostał. Mam bez spoilerów lecieć, więc nie będę mówił, bo tego nie było w trailerach. Będę mówił, jeśli już będę zdradzał coś, co i tak mieliśmy w trailerach. Więc no. Po prostu ktoś dostał w łeb. A później w jaja. Właśnie, co do humoru. Może film był 6+, jedna osoba dawała humor 18+. Nie, nie żartuję. Dokładnie nie powiem, jaka postać, ale powiem wam, że żadna z pięciu głównych postaci. Więc tu można się uspokoić. Ale samo to, że dawała taki humor, jest trochę chujowe. Już chuj, że to było po prostu 3 razy, nie? Już mam to w dupie. Co do świata Minecraft, w filmie nie byłem jakoś zbytnio zawiedziony. Raczej się pozytywnie zaskoczyłem, że tak fajnie to wyszło. Może dlatego, że szedłem z myślą, że dobra, to będzie po prostu takie Jumanji w Minecrafcie, więc się nie nastawiałem na jakąś dobrą jakość świata, ale się pozytywnie zaskoczyłem. Niestety nie mieliśmy pokazane, co się stanie, jak ktoś umrze, chociaż mogliśmy się tego spodziewać po prostu. Ale i tak ciekawe by było, jakbyśmy to zobaczyli. Ciekawe, co by się wtedy stało. Czy by ktoś się odrodził, czy nie? Nie wiem. Po prostu chyba graj na hardkorze, nie? Nie wiem. Chociaż wtedy by to wyjaśniało hardcore, by wtedy wyjaśniało w sumie, czemu szkielety miały fajerkę na łukach. W sumie. No cóż. Co do animatorów, jestem trochę wkurzony, że nigdy nie zagrali w Minecrafta. Tak, o dziwo są takie osoby. Czemu tak myślę? Bo dosłownie zrobili coś takiego. Wyobraźcie sobie lód, jaki macie w tych domach wielkich, nie tych pillagerów. Na górze, jak macie taki magazyn, wyobraźcie sobie lód tam, nie? To w filmie było takie, lód był chyba z 1000 wiosek plus jeden cały dom z endu, tam co macie tam po pokonaniu smoka, macie takie przejście, nie? I macie tam te budynki, nie? Z endem. To tam to jest taki pokaz lootu, nie? Nie wiem, skąd to wzięli, nie wiem, skąd mieli kurwa diamentową siekierę i tyle diaksów, no ale skądś to wzięli, nie?
I ogólnie, jeśli chodzi o przedłużenie fabuły, to jakoś sztucznie tego nie robili, o dziwo. A chociaż bardziej się zawiodłem na walce końcowej, bo za krótka moim zdaniem była. To była taka bardzo krótka. Jakby z Szybkich i Wściekłych byście po prostu ucięli samą fabułę bez żadnych wyścigów i tak dalej. I to powiedzieli własnymi słowami, tak, żeby było jak najszybciej w 5 minut, nie? Można takie odnieść wrażenie, że wojna była za krótka po prostu. Ale przygotowania były spoko. Oswajanie psów, bawienie się z TNT, tworzenie przedmiotów. Ogólnie crafting, jeśli chodzi o ten film, był po prostu spoko. Na trailerach tego nie uświadczyliśmy zbytnio dokładnie, ale crafting w filmie był nawet fajny. I szkoda, że nie był aż tak doceniony na trailerach, bo gdyby był bardziej pokazany może, to po prostu byłoby to fajniej. Ale moim zdaniem crafting to była jedna z lepszych rzeczy tego filmu. I logicznych nawet, bo kurde, no, jakby mieli to zrobić inaczej. Więc tak, czy iść na niego, czy to jest fajny w ogóle film? Moim zdaniem osobiście tak, bo nawet jak, nie wiem, jesteście 30-letnim chłopem, to można znaleźć coś dla siebie po prostu, jeśli już nie w fabule, to przynajmniej w aktorach, tak jak mój ojciec. No cóż, polecam po prostu, bo serio to jest fajny film, z fajną fabułą, z fajną obsadą, z fajnymi postaciami, z fajnymi nowymi craftingami. No i polecam po prostu, no. Fajnie się to oglądało. Dobra. To była moja recenzja filmu, może się ktoś ze mną nie zgodzić oczywiście. Ja nie będę już przedłużał wam. Zapraszam nowe osoby do subskrypcji i lajkowania kanału, a jeśli do początku wakacji będziemy mieć 120 subskrypcji, to zmieniam nick na YouTubie z Dorakonon na Dora zwiedza świat i to będą wtedy 3 miesiące, więc przez 3 miesiące będę mieć Dora zwiedza świat. Żegnam wszystkich.